Mam kolegę boksera, który był w toksycznym związku z kobietą, która notorycznie go biła. Ludzie się śmieją, ha, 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 ale ja mówię, on był tak załamany, nikt nie mógł zrozumieć tego, zadzwonił na policję, przyjechał do niego policjant, zobaczył jego gabaryty i zapytał, pan nie może po prostu oddać jej?
Kobieta mnie bije. Co mam robić? A co ty, baba jesteś czy chłop? Nie potrafisz się odpowiednio zachować? No właśnie, w dzisiejszym świecie, jeżeli bym się adekwatnie do tego zachował, to mam dość dużą szansę, że państwo dobierze mi się do tyłka. Niedawno uchwalono ustawę, która ma chronić ofiary przemocy. No i z założenia zawsze postrzegamy jako ofiarę kobietę, no bo przecież pan jest od niej większy i silniejszy. Gdy tymczasem panie potrafią wykorzystywać w tej sytuacji tą narrację i potrafią też swoich mężów straszyć właśnie policją. Jeżeli kiedykolwiek mi oddasz, albo też w zamyśle spróbuj mi oddać, będę miała wreszcie dowód na to, że jesteś strasznym draniem. Nie ma na to jednoznacznej recepty poza umiejętnością zakreślania granic, a jak już tych granic nie byliśmy w stanie wcześniej zakreślać i wylądowaliśmy w tej sytuacji, no cóż, no wtedy nie możemy być lwem, musimy być wężem, musimy zebrać dowody na to, co ona robi i wtedy wykorzystać te wszystkie narzędzia państwowe, które zostały stworzone przeciwko niej, bo te narzędzia nie mają zapisane, że one służą tylko do ochrony kobiet. Mężczyzna również może z nich korzystać, czyli może również zakładać niebieską kartę, może domagać się usunięcia przemocowej żony z domu. Nie tylko dla grzeszników Pan Bóg wymyślił rzeczy smaczne.